Nie wiem, ile razy trzeba to tłuc, ale spróbuję po raz tysięczny. Moi drodzy, wyobraźcie sobie, że idziecie na weekend do innego miasta, dajmy na to do Krakowa. No i gdzieś trzeba spać. W związku z tym prawdopodobnie lecimy na Booking i na Bookingu na podstawie opinii innych użytkowników i średniej oceny wybieramy nasz nocleg. Czyli determinującym czynnikiem dokonania zakupu rezerwacji są opinie. Jak już przyjedziemy do tego Krakowa, to prawdopodobnie będziemy chcieli coś zjeść, czyli będziemy musieli wybrać restaurację. I ta owa restauracja będzie przez nas wybrana na podstawie opinii. Jeżeli jakaś knajpa ma poniżej trzy zero w goglach, no to raczej jej nie wybierzemy, ponieważ zaraz obok prawdopodobnie jest inna knajpa, która ma cztery i pół i cztery tysiące różnych opinii. W związku z tym decyzja o tym, gdzie zeżremy, będzie podyktowana tym, jaka opinia będzie w Google'ach na temat danego lokalu gastronomicznego. I tak samo jest w sklepach internetowych. Jeżeli użytkownik, konsument nie ma możliwości zweryfikowania, czy inni kupujący w tym sklepie byli zadowoleni z wysyłki, byli zadowoleni z jakości produktu, byli zadowoleni na przykład z gwarancji, to prawdopodobnie ten użytkownik pójdzie do konkurencji, gdzie będzie mógł sobie zweryfikować konkretny e-commerce. I w ten sposób, zbierając te opinie, jesteśmy w stanie zwiększyć konwersję. Bardzo prosty przykład. Sami na co dzień korzystacie z opinii, w związku z tym prowadząc swoje e-commerce, warto się zastanowić nad tym, w jaki sposób pozyskiwać opinie, bo te opinie będą miały ogromne znaczenie dla kupującego i dla Twojego portfela. Dziękuję.